Nie wiem, która to jest już aktualizacja. E, mówiłem, że do dwudziestego piątego wbiłem setny level. Żartowałem! Chyba to jest siedemnaście kropka pięćdziesiąt? Albo osiemnaście kropka pięćdziesiąt? Ale chyba bardziej siedemnaście. E, odcinek z Fortnite. Fortnite, Fortnite. No e, i co mogę powiedzieć? To, co znalazłem na live'ie, to mnie normalnie zszokowało. Patrzcie, mamy jakieś klasy, mamy dwa na dwa, mamy walkę na budowlę, mamy różne strefy, mamy Fortnite turniejowy, mamy wyróżnione itp. Mamy naszą bibliotekę, mamy, możemy stworzyć mapę i możemy od razu zrobić, dać kod wyspy. Co już mogliśmy zrobić, ale chyba to naprawili, czy coś. Jest mniej tych, tych i mamy przecież nową ekipakę, Płomienny Wilk. Hmm. Eki- trzecia ekipaka to też był wilk. Niedawno dostaliśmy pakiet kolejnego wilka. E, patrzcie, tutaj pakiet za pięć dyszek kolejnego wilka, Voxa. Mieliś, mamy jeszcze drifta i drifciarę. Du- dużo tych lisów. Halo, panie Musztardo, czy pan lubi lisy? Ja też lubię lisy. Ja na przykład lisy lubię lisy też. Mamy tego pana. E, ten styl mi się nie podoba. Ten jest koksem. E, który ma bardzo fajną katanę też, ale reszta tak średnio mi się podoba. Mamy, mamy golfów, panów, panów golfów. E, no i co? Gramy. W ogóle na streamie dostałem za darmo, jak wbiłem do gry, dostałem za darmo całego e, Supermana w wersji Mrok, więc dzisiaj sobie nim zagramy, ale jak widzicie wersja Mrok za darmo, bo trzeba było chyba zrobić osiemdziesiąt trzy misje, jeśli podajesz, żeby dostać Supermana, a na przykład sześćdziesiąt trzy, żeby dostać ten ekran wczytywania, ale głównie, żeby dostać wszystko, wszystko to osiemdziesiąt trzy, a mamy trochę mniej, bo mamy no po prostu mniej, więc fajnie chyba. I nawet kilof dostaliśmy, który jest gigantem. Ja się czuję, jakbym chyba ten z siódmego sezonu kilof taki, on był też taki gigantyczny, ale no to jest gigant. Jest akurat gigant. Sorry za lagi, sorry za wszystko. No ale mam nadzieję, że ten odcineczek jakoś wyjdzie. Cel na dzisiaj, nie wiem, bo chyba nie ma żadnej nowej broni, tylko to była taka mała aktualizacja, no może nie mała, bo to była taka główna aktualizacja, w sumie też była główna aktualizacja, która nic, nic nie wprowadziła i było wtedy trzydzieści jeden. No ale ten, tak to wygląda.
I wiem, że statek matka w ogóle to już dawno, ale porwał koralowy. I statek matka ma, e, chce nam ukraść kolejną miejscówkę. Tylko że w, wtedy na tej miejscówce, na, pod tymi tymi, bo jak statek matka nam zabiera, o kurde, ale laguje. Jak statek matka nam zabiera miejscówkę, to ją wciąga do siebie. I wtedy doktor Sloan z całym zespołem U R przymocowali bomby do tych miejscówek. Widzicie? Przemieniliśmy się tra- w trakcie lotu. Patrzcie, jakie to jest ładne. W ogóle nie wiem, czy pokazywałem, ale samo tu, tu, tu się robi, ale to już było na odcinku blokowanie Supermana, ale samo w sobie lotnia jest super. Jeszcze w wersji mrok. Świetnie wylądowałem. E, dobra, strzelają już e, ochroniarze, czyli mam typów na sobie, okej. E, mam to, mam to, dobra. Mamy tutaj tak. Szybko pod schodki. Dobra, pijemy potki. Oj, to chyba ja walnąłem. E, teraz robimy tak i szybko pijemy tą potkę i powinno być ok. Dobra, lecimy. Tu jest typek. Cel na dzisiaj zdobyć trzy fragi, niekoniecznie w jednej gierce. O, chyba go widziałem. Albo to bot zniszczył. Halo, o! Oj, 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 oj. Coś nie wyszło. Macsiki, macsiki, macsiki trzeba zbierać. Postawił na nity. Chyba zginę? Nie no, jeszcze nie. Ale maców nie mam. A dobra, mam ten metal. Spróbujmy się wyleczyć i wracamy. Prawie go zabiłem, ale on prawie zabił mnie. Więc dobrze było się wyleczyć i fajnie było nie dostać snajperki. Super. Musimy sobie wszystko przeładować na spokojnie. Przeładować też P M A. Tak, przeładujemy sobie, bo chyba jeden ammo puściłem. Ale nie. I pozbierać trochę maców, bo to jest bardzo ważne. Jest taki po prostu odcinek z Fort Knuta. Fortnite, Fort Knut, Fortnite. Więc pozbieramy sobie maciki. Od razu sobie zmienimy, żeby mnie to nie wprowadzało w błąd. Nie mam nic na daleko, wziąłbym ten pistolet. No chyba... Nie, nie, nie. Chyba sobie jednak odpuszczę, ponieważ tutaj mamy skrzynkę.
Z niebieską strzelbą taktyczną. Czyli mamy lepszego taktikala, plus mamy potki. Dobra, spróbuję zagrać, że potki pod dwójkę, no chyba że z którejś z skrzynek. Dam radę wskoczyć? Nie? Okej. Tak, no chyba że mamy M-kę. To bierzemy M-kę i ryzykujemy, idziemy z e, M-ką i apteczkami zamiast z dwoma potkami. Mamy full kewika, mamy też skaner już e, od początku gry, no to co? Spróbujemy kogoś dojechać, bo loot mamy naprawdę niezły, nawet matsów trochę mamy. Jeszcze tylko chwilkę pozbierajmy. No i co, lecimy. W ogóle wy to widzicie piątego września, ja to nagrywam pierwszego września o godzinie czternastej. Możecie napisać, jak wam minęło rozpoczęcie roku szkolnego, albo jak, jak minęły wasze dwa dni, znaczy dwa dni. No jak, jak mijają wasze dni w szkole, bo już trochę szkoła będzie. Zaczynamy od czwartku. Mój plan się nie zmienił, bo ja miałem sześć lekcji, sześć lekcji, siedem lekcji, sześć lekcji i sześć lekcji. A teraz mam dosłownie to samo, tylko że siedem lekcji mam w piątek. Tylko szkoda, że na zakończenie tygodnia tyle lekcji, bo jak się nazbiera zadań domowych, to trochę słabo będzie, a jak będzie trochę słabo, no to też z odcinkami będzie słabiej. Ale mam nadzieję, że do czegoś takiego nie dojdzie. E, jak to nagrywam, nie wiem, czy do końca uda się zrobić live'a e, właśnie w pierwszą sobotę, jakby, że tak powiem, września. Bo... O, to ten pan, co chciał mnie załatwić. Wyszedł z gry. No dobra. Chyba bierzemy snajperkę zamiast skanera. Albo snajperkę skaner. Nie, no nie. Nie wiem. Nie wiem, bo ostatnio nie grałem w ogóle Railguna, więc sobie spróbujmy.
With your memories like a symphony, and you and I, we got history.
Widzę.
And when you're alone, do you say my name?
Okej.
Or you say her name?
Chyba będzie bitka na blisko. Ale jeszcze go nie widzę. O, widzę.
You and I, we got history.
Okej. One shot man, by the way, widzowie. Wystarczył jeden, dwa strzały, jeden na przeciwnika. Debil. Potęga Jupitera.
No więc sobie pogadajmy w sumie. E, nie wiem o czym, ale na przykład wypiję sobie potkę tak o, żeby mieć sto sto. Nieważne, że to może mi się przydać później, bo biorę apteczki. Eee, udało się zrobić kolejne pięć godzin live'a na zakończenie wakacji, tylko że bez grafika to był totalny spontan, prawie wszystko to był Roblox, a na końcu był Fortnite, więc to jest taki spoiler, jeśli byście chcieli sobie ogarnąć powtórkę. Chyba ktoś za mną leciał, ale mam nadzieję, że nie przyleciał do mnie. Już myślałem, że to jest Flint przez chwilkę. W ogóle e, zapomniałem e, wspomnieć, mamy e, skoczny tydzień. E, sko- w skocznym tygodniu jest e, częściej, mamy częściej bounce pady, znaczy bounce pady zostały po, po prostu ponownie dodane do gry. E, mamy launchpady częściej. To jest akurat częściej, szkoda, szkoda, że nie umiem trafić. Serio musiałem tyle strzałów wystrzelić, a on był na hita? Nie powiem, że fajnie. No dobra. Mamy sobie bounce padziki. Między innymi to sześć. Strefkę mamy, no nie aż tak daleko, ale fajnie było nie zrobić żadnej walki, no właśnie. Pomiędzy tym. Niestety nie trafiłem, ale z góry jeszcze walą. Dostał, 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 leży. Kurde, to chyba będzie bitka z nim. Mi się też amunicja kończy. Ty, w ogóle mówiłem cel trzy fragi, mamy już cztery. Nice. Fajnie gierka wychodzi jak na razie. Ale zamiast mówić o zmianach, bo to była taka niby pięćdziesiąt, ale tam dodali tylko nowe skiny i tak dalej. Jeśli dalej jest, bo nie widziałem, to ogarniemy sobie Among Us, bo przecież można sobie zmienić tryby, a ja głupi o tym nie pomyślałem. Bo ja miałem ustawione prywatne, a wystarczyło kliknąć tam, gdzie jest z oddziałem lub bez i miałem publiczny. W ogóle ostatnio sobie ten, ostatni raz jak grałem, to... O kurde. Jej, internet rip!
Widzowie. O kurde. To ostatnio sobie... Kurde, musiałem strzelić. Oho, zaczyna lagować. To nie jest zbyt dobra wiadomość. Ale zacząłem... Popływałem sobie trochę na rekinku. Jezu, te czasy sezonu trzeciego. To było piękne. Śmiesznie by było zrobić teraz takiego winka. To by było trochę dziwne. No chyba ostatni winek, jedyny winek taki z całą gierką to było z Iron Manem. W czwartym sezonie. A sezon już ten, ten był dziesięć miesięcy temu, coś około tego. dziesięć dziewięć miesięcy, naprawdę mega szybko ten czas leci. Dobra. Teraz tutaj. To niezły traf w siano. O! Ojej, ojej, oj. Ajajaj. Uuu, udało się. Let's go. Dobra, chyba biorę tą snajperkę i zostawiam sobie pompę, widzowie. Tak, zostawiam sobie pompę. Bo naprawdę to jest ta sama klasa, to po pierwsze, czy zdążę tutaj i wziąć od razu kolejną? Chyba zdążę, trzy, dwa. E, a ostatnio też, e, chyba mówiłem to na streamie, ale chcę sobie powrócić do czasu grania taktikalem, bo naprawdę tactical ma swoją siłę, niby mniej zadaje, ale szybciej możemy strzelić, e, co jest oczywiście e, ten, oczywist, oczywiste po, same, po samej nazwie, strzelba taktyczna, no dobra, może nie jest oczywiste, ale no to jest ten, to jest ten plus, że możemy szybciej strzelić i niekoniecznie przez to wygrałem to starcie, ale naprawdę czasami też może walnąć bombkę.
No. Ostatnio <laughs> mówiłem, że mi się aim polepszył. A no tak, muszę się wyleczyć potkami, których nie mam, by the way. O, mamy rifta. Tylko jeśli dostanę snajperkę... O nie, tu są potki. Bo ja się tak rzuciłem w bój bez, bez ten, tego. Ajajaj, widział mnie. Ajajaj, widział mnie. Chyba się wychyliłem zbyt. Albo snajperkę było mi widać. Myślałem, że pierwszy strzela. No dobra, nie udało się. W ogóle graliśmy ciągle Clarkiem Kentem. E, nie graliśmy w ogóle z Supermanem, więc pożegnamy się z nim w lobby. No, nowa ekipa, nowa ekipa K i nowy ten. Nowe jakby lobby, wybieranie tryb, trybów. Nowe mamy na topie wyróżnione Fortnite'owe, Fortnite turniejowe, ekonomiczne, Detran, działo Epic, ruszane strefy, ten R P G, walka na budowlę, osiem na osiem, dwa na dwa, jeden na jeden, klasę. No, więc mamy coś takiego, mamy kody wyspy, trochę nie możemy od razu stworzyć mapę, to też było, ale ten, ale mamy coś nowego, bo, chyba, bo mamy nową bibliotekę, tak się prezentuje nowa ekipa, to była aktualizacja siedemnaście kropka pięćdziesiąt, tak jest. Do zobaczenia i cześć! W następnym odcinku chyba już będę miał następny level na serio. Papatki.